Siema, witamy w pierwszym odcinku Zagrajmy w L S dwa tysiące trzynaście w multiplayer, w multiplayer na modach. E, ja jestem Pakusaku, Gingu, przywitaj się.
No siema.
E, dzisiaj w, jako pierwszy odcinek zaczniemy sobie żniwa. Oto nasze sprzęty Ursus, e, dziewięćset czternaście plus przyczepa Autosan D siedemdziesiąt, D czterdzieści siedem i Bizon B S Z sto dziesięć.
I Bizon B S Z sto dziesięć.
E, Gingu, zaprezentuj obie maszyny.
No, Bizon, no widzicie. Tu ładne wnętrze, automatyka.
No,
No to jedziemy, nie?
no to dawaj, ja jadę pierwszy.
No.
Uważaj tu na ten płot, żebyś znowu się nie zawiesił.
Mm. Czekaj. <clears throat>
Czekaj, bo sprawdzam, kurde, czy nikt nie jedzie, bo jak dupnie mnie to...
Czekaj, ej, czekaj, czekaj. Czekaj, bo ja się ten. A dobra. Jest dobrze.
Dobra, zaczynaj tu. Od tej strony kosić ja.
Ej. <laughs> Czekaj.
Zaczynaj kosić, ja tu na razie zgaszę traktor, bo szkoda paliwa.
No.
Będę cię obserwował.
No, fajnie.
Tylko koś w miarę równo.
No, postaram się. To na sieczkę mamy na razie, dobra?
Ale zresztą prasa jest, no nie? No to, to można też słomę.
To czekaj. Którym tu się sieczka?
Coś tam zawalę, zgarniemy kasę, no nie? To szkoda trochę słomy.
No.
Od razu mówię, że wszystkie nasze mody pochodzą ze strony L S World.
No.
Jedna z najlepszych stron.
Na której ja najczęściej, najczęściej ściągam mody, bo ja znam jeszcze parę innych stron, ale wo-, najlepiej, najlepsza według mnie jest ta L S World.
Według mnie też. A jaką pojemność ma ten Autosan, ta przyczepa? sześć ton?
Nie, nie wiem, chyba tak.
W drugim odcinku chyba będzie prasowanie,
Mhm.
a w trzecim orka albo siew.
Prasowanie i zbieranie może w drugim odcinku będzie.
No tak, tak. Właśnie tak dokładnie.
No. Chcesz tę chwilę pokosić? Mi się już znudziło.
Nie, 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 nie. To bardzo zły pomysł.
Mi się... Mi się...
<laughs>
Ej, mi się już znudziło. <laughs>
Koś.
Krzywe to pole. <laughs>
Teraz się kapnąłeś? Nasza mapka to Ak-
A, Ackerland V jeden kropka jeden.
Ackerland V jeden jeden. Też ona właśnie pochodzi z L S World. Ej, weź nie rób takich mijaków, no.
<laughs> Poprawi się.
Są fajne na niej tablice takie y, z całą mapą i o, po jakie są w niej punkty.
Patrzę, robię jaki, bo koszę z kabiny, no to...
No. Potem pod koniec filmiku pokażę te całe wszystkie punkty w tym tym.
Może pod koniec filmiku może jeszcze jakąś prezentację zrobimy naszej farmy, bo jeszcze nikt nie widział.
Mało ją było widać jak na początek.
No.
Ile masz w pace?
Yy, na razie sześćdziesiąt procent.
Podjechać?
No, możesz. Czekaj, bo włączyłem, kur. Mylimy się, bo w jedenastce B się wystawiało rurę, nie?
No. Już jadę, tylko uważaj, żebym cię nie staranował.
No.
<laughs>
Kur.
Ewentualnie ten. Yy, robić coś takiego, że będzie odcinek w partach, że w sensie part jeden, part dwa po piętnaście minut i półgodzinowy jest w ten.
No, no, no.
Także może być na przykład dla widzów w pierwszym, w pierwszym odcinku i koszenie, i prasowanie, także.
Ale nie mo-, ale można przecież y, wszystko ten y, złączyć do siebie i przecież na, na przykład na Windows Movie Maker.
No w tym rzecz tylko, że nie możesz dodać dłuższego filmiku niż piętnaście minut na YouTube.
No to tak. Muszę zdobyć ileś wi-, widzów. Tak więc subskry-, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie.
No, może jeszcze zareklamujemy naszą serię na Facebooku na przykład.
No.
Ale kosisz tym bizonem?
A weź, chłopie.
Ja tego potem nie prasuję.
<laughs> No co? Pole takie.
Ile masz?
Co? Nie, jeszcze chyba już to skończę.
Ile masz? No, bali nie będzie za wiele.
No. To może będziemy kostkować.
Nie wiem, zaraz sprawdzisz jaki czas jeszcze do końca, ile nam wystarczy, czy nam brak, wystarczy, czy nie, nie braknie czasu, no nie?
Jak się sprawdza? <laughs> Aha.
Musisz zrobić cięcie. To się nazywa umiejętność obsługi Frapsa. <laughs>
Ja frapsa długo nie mam.
No, nie no, ale Fraps do takiego czegoś jest najlepszy, bo naj, najczęściej chodzi.
Ja, ja nagrywałam na... Ja miałam na Bandicam.
No nie no, ja dużo takich programów znam, także. Ej, ile masz w pace?
pięćdziesiąt jeden procent.
Ale e, ile wagi? Wagi litrów, nie wiem.
Yy, Dwie tony.
Dwie?
No.
Kurde, to mi nie wejdzie na jedną pakę, a przyczepę.
No to jedź już szukaj, szukać tego.
Czekaj, to wypróżnię, szkoda jechać trzy, trzy, trzysta, ja mam to.
No.
Zatrzymaj się tu przy końcu.
No chyba ty. <laughs>
To się nazywa refleks. Na lagach oczywiście. <laughs>
Coś tu robił?
Troszkę jest niedopracowana ten, ten auto sam, bo jak się cofa, to tak dziwnie podnosi przednią ośkę.
No.
Mógłby być lepszy. Dobra, jestem full.
Dobra.
Czekaj, zalukam, gdzie tu się sprzedaje jakiś, nie wiem, cokolwiek na tej mapce, gdzie tu się cokolwiek